Siemanko, z tej strony Schaft i witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Terrarii. Tak, postać i świat zrobiłem sobie wcześniej, dlatego że to się długo robi i po prostu nie chciałem was tutaj zanudzać. No, także przejdźmy sobie, już tutaj mamy Schaft, ty, czyli YouTube i YouTube, świat YouTube, tak, świat jest medium, myślę, że spokojnie nam starczy. I zobaczmy, co my tutaj mamy. Mapkę sobie wyłączę na razie. O, tu jest duży ocean. Idziemy w takim razie w tą stronę, sprawdzimy co... O, króliczek. Cześć króliczku. Wyszedł, nie wiem czy wiecie, wyszedł właśnie niedawno update 1.2.3 z tego co pamiętam. I dodał bardzo wiele fajnych rzeczy. A mianowicie można sobie łapać siatką zwierzątka i umieszczać je w terrarium. Spadać, slajmy spadać. Kurde, załatwię mnie. No spadaj, Boże, jak ja nie lubię tego mieczyka, to jest podstawa. Pierwsze co to zrobić normalny miecz, normalnie, bo to się w pale nie mieści. Chodź, chodź, skubańcu. Tak, wiele z was na pewno zna Terrarię, a niektórzy nie znają i wręcz uważają, że to jest podróbka Minecrafta i tak dalej, ale uwaga, nic bardziej mylnego. Nie tylko dlatego, że to ma graficzkę 2D, ale jest całkowicie inny system grania, także w ogóle inaczej jest prowadzona rozgrywka i tak dalej, także myślę, że z Minecraftem naprawdę nie ma nic wspólnego tak naprawdę. Według mnie bynajmniej, według mnie. To podkreślam, także każdy może mieć oczywiście swoje zdanie i swoją opinię na ten temat, ale według mnie gra jest w ogóle niepodobna do Minecrafta. Bardzo fajnie, przyjemnie się w nią gra. Tak. Natomiast jest bardzo podobna, właściwie praktycznie to samo, jeśli chodzi o Starbounda, którego też będę nagrywał. Nie wiem, czy tam jest głęboko. Miejmy nadzieję, że nie i wyjdziemy jakoś. Dobra, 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 jesteśmy, odbijamy się od dna. O, idziemy do góry, świetnie. Świetnie. Pyk. Jest, jesteśmy na drugiej stronie. W ogóle jakie mam narzędzia? Ale szajs. Ale szajs. Nie wskoczymy tutaj, dobra. Wykopiemy sobie troszeczkę gliny. Przyda się. 10, 12.
O. 31. 32. Pyk, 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 pyk. O. I jesteśmy już na górze, tak. O, patrzcie, widzicie? Dodali nowe zwierzątko, na przykład kaczkę. <laughs> Ją możemy sobie właśnie złapać, umieścić ją w terrarium. Tak. Ja jestem terrarystą i hoduję różne zwierzątka, ale kaczki jeszcze nie hodowałem w terrarium, także zobaczymy, co z tego będzie. Okej, świetnie. O, pięknie, po prostu pięknie. Niedaleko spawnu, duże drzewo, świetnie. Już wiem, gdzie zamieszkamy, dlatego że właśnie chciałem w takim drzewku sobie zamieszkać. Jeszcze nigdy nie robiłem sobie domków na drzewie, także... Ale już mam fajny plan. Także to będzie właśnie nasze miejsce mieszkalne. Zróbmy sobie pochodnie, możemy? Możemy, mamy trochę właśnie teraz drewna. Świetnie. Te pochodnie tu, tego grzybka wywalę. Wywalę tu. Pyk. Sprawdźmy sobie, co tu jest na dole. Jedno, drugie, trzecie. Jest domeczek, świetnie. Już będziemy mieli drzwi do naszego domku. Będziemy robili wszystko w takim właśnie oto. Okej. O! Ale wypas. To jest dość rzadkie, bynajmniej ja, jak szukałem to na swój save, musiałem stworzyć 4 światy, żeby to zrobić. I przy okazji to mamy świetnie. A jeszcze tam będzie brakowało tylko różdżki do liści. Miejmy nadzieję, że znajdziemy. Dobra, rozwalamy dzwonuszki oczywiście. To na razie nie wszystko sobie jest. No i tutaj sobie w ogóle już zategujemy guide'a. Niech on sobie tutaj siedzi. Jest dobra, jest dobra. Guide wskakuj sobie tutaj. Niech on sobie tutaj mieszka. A my lecimy dalej. O. No i świetnie, tu będziemy mieli nasz teren pod domek. Teraz przydałoby się ściąć trochę drzewa, żebyśmy mieli... Zresztą ja i tak tu będę chciał równać tą całą ziemię, więc trochę roboty tutaj będzie. Ale myślę, że ja tutaj sobie wyrównam plac pod budowę domku już między odcinkami, a domek z kolei już zbuduję na odcinku, także po prostu przygotuję sobie materiały i tak dalej i wyrównam teren. Myślę, że to będzie całkiem fajna sprawa. Przy okazji sobie pochodzę chyba troszeczkę na jakieś takie najprostsze narzędzia i zbrojkę, żeby później jak zejdziemy w jakieś podziemia, żeby po prostu, żebyśmy przetrwali, tak? A nie, że wejdę w podziemia i zaraz zginę, bo tak podejrzewam będzie. Ale w Terrarii już w ogóle dawno nie grałem, miałem sporą przerwę gdzieś, znaczy dawno, gdzieś koło 2-3 miesięcy nie grałem, bo grałem zaraz po tym update'cie takim, co wyszedł 1.2? Chyba tak.
Nie, więcej już, jakie 2 miesiące. Grałem dużo wcześniej przed świętami. Prawie ze 4 miesiące. Grałem dużo wcześniej przed świętami, a później wszedłem tylko na święta po to, żeby sobie zdobyć na moim save'ie te klocuszki takie świąteczne, cukierkowe. I później znowu nie grałem, także dużo rzeczy już teraz nie kojarzę, nie pamiętam. Nie wiem dokładnie, co wyszło, wiem tylko właśnie o tych zwierzaczkach, dlatego że dowiedziałem się od znajomego, co w tym jest. I myślę, że to jest bardzo fajna sprawa. Wreszcie w Terrarii dodali Terraria. Czyli coś, co każdemu się chyba kojarzy, z czym kojarzy się ta nazwa gry każdemu. Bynajmniej mi. Okej, drzewka mamy ścięte. Świetnie. Tu będę musiał ten teren ściąć cały, wyrównać. I damy linkę. Ale to nie teraz, to nie teraz. Co by tu jeszcze dalej zrobić? Może pójdziemy zaraz tam w głąb tego drzewa, no to będzie dobry pomysł. Może znajdziemy sobie coś ciekawego. Bo czemu by nie? No, ale tak gówniano klocuszek wyszedł. Dobra, lecimy w takim razie. Pyk, pyk. Pochodnie. Gdzie mam pochodnie? Tu mam pochodnie. Pyk, pyk, pyk. Pochodnia. O, fajnie, fajnie. Głębokie drzewko. Mi akurat to pasuje. Naprawdę głębokie. O kurczę. Fajnie, naprawdę super, dlatego że będziemy mieli już spore zejście z podziemi. Ale świetnie. Pierwszy raz chyba się spotykam, żeby korzenie tego drzewa były aż tak głęboko wsadzone. Zaraz to się przeważnie... O! Patrzcie! I od razu domeczek. Ale fajnie. Ale tak chcę zobaczyć, gdzie to się... O, tu się kończy. Świetnie, zobaczmy na mapę. Tak. Kurczę, no wypas. Patrzcie, już praktycznie 1/3 drogi za nami. Chcę tylko to później wyrównam ładnie i będzie świetnie. I zrobimy sobie, że ten korzonek będzie nas prowadził aż do samego piekła. Tak. Co tu jest? Worm. Dżownica. <laughs> Super, naprawdę. Myślę, że update z tymi zwierzaczkami różnymi to jest świetna rzecz. Idziemy zobaczyć, co jest tutaj w tej skrzyneczce, bo to mnie bardzo ciekawi. I mam nadzieję, że znajdziemy sobie tam Hermes budki, żeby szybciej biegać, bo na razie mnie to denerwuje, że się wolni. Będziemy musieli też się udać na biom dżunglowy, na piranie, po to, żeby nam wydropił hook i zrobimy sobie grapple hooka. To myślę jest też podstawa. Bez tego dość ciężko się obejść w eksploracji tego świata. Tu mamy jakąś wodę. O, jest nawet, widzę, jakaś chyba statuetka, co? Rybki, świetnie. O, buteleczkę mamy, też super.
Super. Pieniążku. O, merchant już się do nas prowadzi. Shine, shine sobie możemy od razu łyknąć. Liny mamy sporo i bomby. O, super. Bomby też mi odpowiadają. Dlatego, że gdzie mam kilof? Tu mam kilof. Pyk. Ej, tam coś jeszcze jest chyba, statuetka. Jeszcze jedna? Co to jest? Nie. Idzie to jellyfish. Dobra, dobra. Z nim może na razie nie będziemy walczyć, bo może się dla nas źle skończyć. O, dobrze byłoby zebrać jeszcze tamtą pajęczynkę, żebyśmy mieli już na łóżko. Ile mamy? 23. Silk. Kurczę, dwóch pajęczyn zabraknie. Aj, nie fajnie. Tu widzę, mam jeszcze koperek, czyli miedź, którą oczywiście sobie też zbierzemy. Na razie klejem się podłożymy. O. Tu widzę z kolei wyżej mamy jeszcze ołów. Lead. O, świetnie. Ołów się przyda na narzędzia właśnie jakieś lepsze. Pyk. No i widzicie, to jest do takich rzeczy właśnie przydaje grapple hook. No kurczę, grapple hookiem no się po prostu chwycił i święty spokój. Dobra. Oczywiście naszą glinę bierzemy z powrotem. O, świetnie. Tu mam, widzę, pajęczynę jeszcze. Spadaj, spadaj. Patrzcie. <laughs> Dobra, zabiliśmy go. Możemy pochodnie? Możemy. Chociaż 6 sztuk przyda się. Tam będzie jakaś woda. Ale słyszę nietoperza. Więc pod nami, gdzieś tam, znaczy pod nami. O, tu jest ten robaczek. Świetnie <laughs> wygląda. Gdzieś pod nami będą jaskinie. Co mnie bardzo cieszy, dlatego że takie kopanie bez sensu to nie jest fajne. Oj, nie chciałem skoczyć, kurczę. Aj ty. Dobra. To sobie rozwalmy. Wooden arrow. Co my tu mamy? Może trochę kamienia zbierzemy, przyda się na piecyki. Dirt też się przyda, dirtu to w ogóle. Może bombę wysadzę w sumie? No to myślę, że to jest dobry pomysł. O, tu wrzucimy sobie bombę. Ale nie mam gdzie uciec. Proszę, proszę, nie walnij. Fuh, ale fart. Ale fart. Bardziej w tą stronę, bo ja chcę więcej kamienia. Co to jest? A. Taki obrośnięty kamyczek. Bardziej tam, bo ja chcę kamień. Otóż to.
Świetnie. Nie, nie skakuj, bomba jeszcze. O. Super. Super, super, super. Bomba to jest naprawdę świetny sposób na kopanie. Patrzcie, coś pod nami już tam widziałem, jest jakaś jaskinia, świetnie. O, malutka. Ale zawsze to coś. Ale fart. Ale fart. Podłożymy sobie to i wykopiemy trochę tego. Aha, ja się świecałem ten shine. To można sobie w sumie tutaj dać, o, pochodnię jakąś. No i trudno, więcej pochodni nie ma. Spuśćmy tą wodę tam na dół, bo mnie ona drażni, bo nie mogę z niej wyskakiwać od razu. I zobaczmy, jak to wygląda. Możemy... Kurczę, nie mamy na pochodnie niestety. No dobra. Myślę, że to by było tutaj na tyle. Na razie nie będziemy tam zgłębiać, dlatego że nie mamy jakichkolwiek ani miecza dobrego nie mamy, ani nic takiego, żadnej zbroi, więc myślę, że to będzie moment i nas tutaj załatwią, więc bez sensu tam się pakować. Pokopmy sobie jeszcze tutaj. O, proszę, jest wyjście z jaskini nawet. O, o, o. Bardzo dobrze. O, i tu jest lit. Tu może wrzucimy bombę tutaj, niech ten trochę piasku rozwali. Trochę mało nam tego piasku rozwaliło, ale dobra. Kurczę, nie skoczę tam chyba, co? Nie. Ale też mamy na to sposób. Starczy, pyk. Starczy. I trochę tego. Pyk, pyk, pyk. Świetnie. I zbieramy sobie lit. Czyli tak jak mówiłem, ołów. Dokładnie. O, sporo tu go jest, więc... Oj, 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 come on. O, to się przyda też. Zawsze troszeczkę widniej. <clears throat> Tak. Może inaczej, może w ogóle co mogę powiedzieć o samej tej grze, także... No tak, po pierwsze to jest gra sandboxowa, czyli tak naprawdę nie ma tutaj żadnego takiego większego celu, tak? Czyli po prostu sami sobie ustanawiamy cele, nie wiem, na przykład coś typu zdobycie wszystkich itemków z gry, tak? To jest jakiś tam szczytny cel, uważam, bo tych itemków jest naprawdę, naprawdę sporo, więc to nie będzie takie proste. Spadaj, nietoperku. Świetnie, co my tu mamy? Jaskinie, jeszcze lepiej. Jestem jak najbardziej za. Mówię, tych itemków jest tutaj naprawdę sporo. Co natomiast będzie naszym celem w tej serii? Naszym celem będzie, podejrzewam oczywiście, bo to też nie mogę jakoś tam, nie wiem, obiecać czy coś, ale naszym celem, podejrzewam, byłoby po prostu pokonanie wszystkich bossów, tak? Czyli tych i przed hard modem, i po hard modzie i tak dalej. Jest ich teraz całkiem sporo.
Nie jestem pewien co do tego, czy poza okresem świątecznym możemy przywołać sobie tutaj bossa tego świątecznego Mikołaja. Mam nadzieję, że tak, dlatego że to będzie fajne jakieś takie urozmaicenie właśnie. Więc miejmy nadzieję, że możemy. No i to tyle, myślę, no. Jeśli chodzi o tą serię. Myślę, że jak pokonamy wszystkich bossów, to już będzie ok. Oczywiście trochę to potrwa, tak? Ja nie będę tutaj robił na przykład tylko odcinków, nie wiem, jak pokonuję boss i tak dalej. Możecie dać swoje jakieś pomysły takie, czy chcecie po prostu oglądać mnie, jak chodzę sobie także po jaskiniach, czy po prostu czas czasu tylko wstawię taki odcinek, gdzie sobie tam coś eksploruję, zdobywam jakieś surowce na budowy i tak dalej. Czy mam zrobić takiego naprawdę typowego let's playa, czyli po prostu wszystko to, co tutaj robię, to... O kurczę, noc jest, ale się zaraz kończy. Dobra, na razie się schowamy sobie tutaj do guide'a. Czy wszystko to, co robię, po prostu chcecie widzieć, tak? I to będzie od was tak naprawdę zależało. Ja tak mówię, póki co podjąłem tylko decyzję, że po prostu wyrównam sobie ten teren, dlatego że to będzie trwało, podejrzewam, gdzieś dobrą godzinkę, zanim ja teren tutaj przygotuję cały sobie pod swoją budowę, pod swoją po prostu jakąś taką wioskę, tak? Bo teraz tego terenu naprawdę potrzeba sporo, gdyż no dużo, dużo jest NPC-ów teraz, więc domków też musimy zrobić sporo, a ja lubię robić domki takie, jakby to powiedzieć, lubię robić domki takie typowo dla każdego NPC-a, tak, odpowiadające, czyli na przykład dla tej pani, kurde, jak ona miała? Nie wiem, tej śmiesznej nimfy takiej zielonej. To lubię dla niej robić jakieś takie typowo roślinne, tak, i tak dalej. Dla pani pielęgniarki, no to wiadomo, coś takiego związanego z jakimiś krzyżyczkami i tak dalej, żeby jakieś krzyże czerwone były. Taki szpital. Patrzcie, zombie się tutaj do nas dobija. Kurczę, ta broń jest po prostu beznadziejna. Będziemy go chlastać do końca nocy całej. No ale mniejsza o to. Tak jak mówię właśnie, domki takie tematyczne lubię robić. I myślę, że to będzie fajne. Okej. Po zombie. Na razie to będzie nasze takie miejsce tymczasowe do mieszkanka. Tą skrzyneczkę sobie też wykorzystamy, to na razie w sumie odłożę, to też, to też. To sobie weźmiemy, szyszeczki odłożymy, to odłożymy, daj pluma odłożymy i nasionka też, to, drewno zostaje, bo drewno się może przydać, klej odłożymy i kobłęba odłożymy, skrzyneczkę też odłożymy. Dobra, piasek też możemy odłożyć i linkę też możemy odłożyć, czemu nie? To jest to i czy coś jeszcze, czy coś jeszcze? Myślę, że nie, myślę, że nie. W dzień będzie trzeba zapolować trochę na slajmy, żeby zdobyć żel.
Coś tam się tłucze, zabija i w ogóle. Sprawdźmy. O, już będzie się robił dzień. Świetnie, już się robi jasno. Patrzcie, wiewiórka. Squirrel. Pyk, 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 pyk. Nie, nie, nie chcę, wiewiórko, cię zabijać. Odejdź. No, <laughs> sam się obróciłem. <laughs> Ale schrzaniłem akcję. Chodź, chodź. Gajda mi zabije. Nie pozwolę ci na to. Skurczybyku. Pyk, pyk, pyk. Mam cię. Dobra, wiecie co? Może faktycznie weźmiemy sobie z tej skrzyneczki to, to i to. I porobimy sobie te. Zrobimy sobie workbench. Na razie. Pyk. I zrobimy sobie piecyk. Nie mogę? A czemu nie? Podejrzewam, że będę potrzebował pochodni, żeby zrobić piecyk, więc musimy iść też... Oj, kurczę. Ciężko wychodzi, dlatego mówię, pierwsze co to będzie trzeba tutaj to wyrównać wszystko. A zapomniałem, że ja mam podwójny skok. No właśnie. Ptaszek jest. Bird. Musimy zapolować na slajmy. Więc slajmy, strzeżcie się. O, drzewo jest świetnie, takie całkiem spore. Lubię ścinać spore drzewa, bo te małe to takie są lipne. No. Okej, okej, okej. Nie wiem, jak to głębokie, więc... O, praktycznie przeskoczyliśmy. Slajmy, chodźcie do mnie. Patrzcie, skrzyneczka wodna, ale świetnie, idziemy tam. Jestem w stanie chyba wyskoczyć ponad tą wodę w razie czego. No ale spokojnie. Więc... O, fajnie, mamy pochodnie. A, przyspieszenie. Będziemy mieli pierwszego golda. O, 5 lidu. To oczywiście sobie zbieramy. Patrzcie, motylek. Ale wypas. Ale wypas, fajowo. Fajowy świat tutaj wyszedł, naprawdę, podoba mi się. Sprawdź może co jest troszeczkę dalej. Co wy na to? O. Zabiję motylka. Nie chciałem motylku. Tym chyba więcej mu zadajemy niż naszym mieczykiem, tak myślę. Tak mi się wydaje. Ale sprawdźmy. Nie no, mieczykiem więcej, tylko ten... Boże, jak mnie ten miecz wkurza. Straszny jest. Co my tu jeszcze mamy ciekawego? Drzewa. Drzewa, drzewa i jeszcze raz drzewa. Tam też jest kolejne drzewo. Tu mamy lit. Dobra, wykopiemy. Pyk. O, i slime. Chodź, slime, chodź. Dostaniesz wpierdziel. Tego po jeden nabijemy, co mocniejszy jakiś jest? Co ty, kurde, jakiś guru?
Z tego co wiem, było to już oczywiście... Schrzaniłem akcję, schrzaniłem akcję, bo nie wiem, czy wyskoczę teraz. Nie, zaraz ginę. Dobra. Zginę, zginę. <laughs> O kurde, nie wyjdziemy stąd. Ale się wpierdzieliłem. Ale się wpierdzieliłem. Dobra, wiecie co? Ja sobie tu zrobię mostek. Co wy na to? Myślę, że będzie ok. O, taki właśnie sobie mostek zrobimy. Owa. Jest mostek, myślę, że jest super. <laughs> Chodź, slajmie. Wiewiórka leci. <gasps> Zginę, zginę, zginę! Spadaj. Okej. Spadamy stąd, spadamy stąd, bo ja naprawdę Zabij mi wiewiórkę, co za świnia. Nie, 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 nie skocz na głowę tylko. Okej. Okej. Ha, ha, ha. Te grzybki muszę ściąć i wypierdzielić, bo jak... O, tu jest lit. Widzę, widzę. Jestem też ciekaw, czy wygenerował nam się korupt, czy Crimson. Osobiście, jeśli chodzi o taki wygląd, tak jakoś, nie wiem, przyzwyczajony jestem do korupta, aczkolwiek jeśli chodzi o pożyteczność taką jakby tego biomu, to dużo bardziej wolę Crimsona, dlatego że ma dużo lepsze bronie, tak, z tych rzeczy tam dostępnych w tym właśnie biomie. Ale myślę, że i z koruptem sobie poradzimy, jeśli będzie tutaj korupt. Także nie ma problemu. W razie czego zawsze przecież można zrobić drugą mapkę, taką typowo eksploracyjną właśnie, gdzie znajdziemy sobie może akurat Crimson. Typowo eksploracyjną mam na myśli właśnie, no nie wiem, chciałbym zyskać tą różdżkę na przykład tutaj do tych liści, żeby zrobić. Dlatego na pewno też to jest 100%. Na pewno też zrobimy drugi świat, jeśli tego nie znajdziemy, to zrobimy drugi świat i poszukamy tego drzewa tylko po to, żeby zabrać stamtąd tą różdżkę właśnie. To się nazywa Lift Wand chyba, Lift Wand. Nie jestem pewien. Okej, schodzimy na dół, schodzimy. Cześć gajdzie, co tam u ciebie, staruszku? Spoko mówisz, to fajnie. Co ja chciałem zrobić? A, piecyk. Kowadło za piątkę i piecyk. No, tak jak mówiłem. Dobra, mamy piecyk.
I kowadełko też byłoby dobrze zrobić. Bo to od razu może jakąś broń byśmy zrobili. Aczkolwiek nie jestem pewien. Dobra, sprawdźmy, co możemy zrobić sobie teraz. Lead. Na pewno możemy sobie leadu trochę zrobić. Całkiem sporo, 21. Myślę, że jest ok. I co my z tego możemy zrobić? Hełm. Broń. Na pewno robimy broń. To 100% to idzie w śmietnik od razu. I kilof. Świetnie. Jestem jak najbardziej za. I to też idzie w śmietnik. Teraz zrobimy sobie troszeczkę kopru. Pyk. 19. Myślę, czy robić ten hełm koperkowy. Czy z lidu później automatycznie zrobić. Bryki. Sticky bomb, campfire, torcze. Torczów musimy narobić sobie sporo. Co by tu zrobić jeszcze? Kurczę, może zrobimy tą czapeczkę. Dobra, niech ma takiego dondona. Taki pomponik jest na górze, się zawsze <laughs> śmieję z tej czapy. No ale okej. Myślę, że jest dobrze. Nieważne jak wygląda, ważne, żeby to było praktyczne. Oczywiście w późniejszym czasie o wygląd także będziemy dbali, ale... Po co mi w ogóle ta piłka? Co to daje? To chyba jest taka tylko, to się wyrzuca, nie? A, to się zbiera, dobra. Dobra, niech sobie jest tutaj. Może ją się fajnie, może ją się sprzedaje za w miarę fajne pieniądze. Bo mi to ogólnie jest niepotrzebna ta piłeczka. To dobra, jak się na multi gra. Pyk. Dobra. Wyjdę sobie na powierzchnię i myślę, że to będzie na tyle w tym odcinku. Tak, tu będzie powstawała nasza baza. Świetnie, co? Na drzewie. Zawsze chciałem mieć domek na drzewie, jak byłem mały. Teraz stworzę sobie właśnie domek w Terrarii. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się, jeśli chcecie oczywiście komentujcie, oceniajcie. A jeśli chcecie być na bieżąco z moimi filmami, możecie zasubskrybować mój kanał. Dzięki za oglądanie i hej hej, trzymajcie się. Cześć.